Medytacja serca. Proces koherencji serca poprzez równowagę emocji i umysłu. Zanim przystąpisz do medytacji, upewnij się, że nic nie przeszkodzi Ci w trakcie jej trwania. Sprawdź, czy znajdujesz się w wygodnej pozycji, pozwalającej na kompletny odpoczynek ciała i umysłu. Najlepiej usiądź na krześle, łóżku lub podłodze, tak aby przez następne kilka minut móc swobodnie w tej pozycji wytrwać. Gdy poczujesz się gotowy, gotowa, weź kilka głębokich oddechów nosem i wydychaj powietrze ustami. Wdech nosem i wydech ustami. Wdech i wydech. Przy kolejnym wdechu zaobserwuj, co dzieje się teraz w Twoim ciele. Niczego nie oceniaj. Bądź uważnym obserwatorem tego, co czujesz. Pozwól sobie na odczucie swoich emocji. Nie musisz się śpieszyć. Podaruj chwilę uwagi własnym emocjom. Poczuj, jak przyzwalanie na emocje powoduje w tobie ich akceptację. Odczuwasz coraz większą swobodę. Pozwól sobie na szczere zaakceptowanie tego, co jest i jak jest. Wiedz, że wszystko w Twoim życiu jest dobrze. Poczuj, jak wchodzisz w coraz głębszy stan relaksu. Weź kilka kolejnych głębokich oddechów. Wdech i wydech.
Poczuj, jak z każdym wdechem i wydechem rozluźniasz się jeszcze bardziej. Poczuj, jak z każdym wdechem i wydechem Twoje myśli zwalniają, a Ty czujesz się bezpiecznie i komfortowo. Następny oddech pokieruj do klatki piersiowej. Poczuj, jak unosi się ona na wdechu i delikatnie rozluźnia przy wydechu. Wdech i wydech. Poczuj, jak Twój oddech zwalnia. Przy kolejnym wdechu przenieś uwagę na swoje serce. Poczuj jego rytm. Poczuj bicie swojego serca. Wsłuchaj się w głos swego serca. Usłysz, co Twoje serce chce Ci przekazać. Otwórz się na swobodny przepływ miłości i obfitości od serca. Pozostań chwilę w tym stanie głębokiego relaksu. Poczuj wdzięczność płynącą prosto z serca. Poczuj wdzięczność dla swojego życia. To prawdziwy dar. Poczuj wdzięczność dla swojego ciała. Tak sprawnie Cię wspiera. Poczuj wdzięczność dla siebie samego. Jesteś ważny dla tego świata.
Weź głęboki wdech i wydech. Poczuj, jak odpuszczasz wszelkie blokady w ciele i sercu. Poczuj, jak powietrze swobodnie płynie przez Twoje całe ciało. Pozostań chwilę w tym przyjemnym stanie równowagi ze swoim sercem. Pamiętaj, że łatwo możesz powrócić do tego głębokiego stanu relaksu, kiedy tylko potrzebujesz. A teraz zrób kilka głębszych wdechów i wydechów. Poczuj następny wdech płynący od palców u stóp do czubka głowy. Wdech i wydech. Z kolejnym oddechem powoli uświadom sobie swoje ciało. Wdech i wydech. Powoli wracaj do ciała i przestrzeni, w której się znajdujesz. Wdech i wydech. Możesz zacząć poruszać palcami u stóp i u rąk. Kiedy poczujesz się gotowy, gotowa, powoli zacznij otwierać swoje oczy. Dziękuję Ci za wspólną medytację. Wysyłam moc serdeczności. Pozdrawiam, Judyta Chociej.